Guild Wars 2 jest następną grą MMORPG stworzoną przez Arena i Premiera ma miejsce 28 20 sierpnia 2012 roku a do lista 10 powodów, dla których warto by zainteresować się tą produkcją. A oto dlaczego? Zapraszam serdecznie z tej strony Aramilion i myślę, że Wam się to spodoba. Także już zacznijmy. Bo po co marnować czas? Premiera jest bardzo blisko. Numer 10. Jakość, pro... jakość produkcji. E, grałem wiele MMO w przeszłości, wszystkie były porównywalne do World of Warcraft. Jednak wiele z nich nie osiągnęło tego, su tego sukcesu. E, Interfejs użytkownika jest dość przejrzysty i łatwy do panowania, a do tego bardzo wciąga. Guild Tours 2. Ma jednak ogromną jakość, co za chwilę będziecie mogli zauważyć. Można wszystko wybrać samodzielnie, polepszać wygląd wielu rzeczy, aby naj, jak najbardziej nacieszyć własne oko. To jest MMO w standardach, które nam, nam odpowiadają, które są sprawdzone, ale może nawet coś lepszego. To wiem. I nie uwielbiam bowiem przechodzimy do numeru dziewiątego, czyli muzyka. Muzyka została napisana przez Jeremiego Sola. Myślę, że muzyka jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o Grey, to wszyscy jesteśmy pewni, że mi są napisał muzykę, jeśli chodzi o Guild Wars 2, Icewind Dale, Knights of the Old Republic, Morrowind, Oblivion i Skyrim. Prowadził niewyobrażalnie dobrą muzykę na rynek, pisząc ją także do pierwszej części Guild Wars. Ten człowiek wie, jak robić bliską fantastyczną muzykę, jak widzicie, jest tego sporo, a ja po prostu nie mogę się tego doczekać. Przechodząc do numeru 8, czyli skalowania zawartości. Jest to dość obszerny temat, także zacznijmy już go omawiać. Jeśli jesteś normalnym graczem i masz normalną umiejętności, mogę wybrać pomiędzy zaawansowaną zawartością, jaką mamy w arsenale Gear Wars 2. Także jeżeli jesteś totalnie zielony w grach MMO, ta zawartość pomoże ci wczuć się w klimat oraz ułatwi rozgrywkę o to czego zawsze zawsze w niej, w niej brakowało. System po pozwala Ci bardziej, na bardziej skomplikowane wariacje, barwi, bawić się na całego w tym świecie. Możemy walczyć z wrogami o wiele większym poziomem od naszego, możemy unikać ich ataków i umiejętności, możemy także wracać do niskopoziomowych zawartości, co niczym nie będzie nam przeszkadzać, bo nasz poziom zostanie automatycznie zniżony do danego obszaru. Gdy spotkamy coś, z czym sobie nie radzimy, niekroć mogą nam pomóc, a nie tylko, a my tylko na tym zyskamy. Finalnie gra, to gra wybiera poziom trudności. Numer 7. Dynamiczne zdarzenia. granie w Guild 2 jest troszkę inny niż w inne gry MMO, możesz eksplorować świat, a zadania same do ciebie przyjdą. Jeżeli jesteś w tawernie, nagle centaury mogą zadatkować Twoje miasto. Jeżeli e, on nie obronisz miasta, będzie okupowane, jeżeli Ci się uda jednak je obronić, dostaniesz za to specjalne nagrody. Dynamiczne wydarzenia mogą dać sporo frajdy, ponieważ nigdy nie wiesz, co może się w danej chwili wydarzyć. To bardzo ważne w grach, ponieważ nikt nie wie co dalej. I dalej przechodzimy do numeru 6, czyli dynamicznej walki. Poprzez dynamiczną walkę, rozumiem, nie stanie w miejscu i używanie ciągle tych samych skilli, czyli umiejętności. Do walki niezbędne jest unikanie, blokowanie, używanie umiejętności i zmienianie pozycji, jeżeli nie ma innego wyjścia. Jeżeli wróg chce wykonać silny cios, możesz uskoczyć unikając jego skutku. W zasadzie tarczami mogą skryć się za nimi, aby uniknąć ataków. Jeżeli jesteś szybki, możesz uskoczyć obok i zaraz za swoich wrogów. Jeżeli uważasz broni zasięgowej, możesz obrać bezpieczną pozycję do prowadzenia ognia. Jeżeli zobaczysz beczkę, możesz ją podnieść i użyć jako broni. Elementalista może rzucić czar ściany ognia, jak wtedy pociski przez nie przylatujące będą płonęć, zadając zwiększone obrażenia. Walka z umiejętnościami wygląda naprawdę zajebiście. Kolejny powód, czyli piąty, brak miesięcznych opłat. Trzeba oczywiście na początku zakupić grę, ale brak opłat, normalna, darmowa gra MMO ma słabą jakość produkcyjną, albo polepsza ją innym sposobem. Guild Wars 2 prawdopodobnie zrobi to samo co Guild Wars 1, to znaczy dużo dodatków. Są oczywiście dostępne transakcje, które jednak nie zmieniają mocy swojego bohatera. Tak więc, Free to, free to Play? No, super! I numer 4. Skala oraz jakość. Wszystko w z 2 ma, jest na ogromną skalę, a jednak jest dopracowanym każdym szczegółem. Ale spójrzcie na to miasto, wygląda tak monumentalnie, jest dopracowanym każdym szczegółem. Spójrzcie na tę piramidę w przestworzach. To dopiero nabiera sensu, gdy ma się jednak większy monitor i można wodzić po nim wzrokiem oglądając wszystko co się może tylko na nim zobaczyć. Kolejną rzeczą jest to, że Guild Wars 2 nie pozwala graczom latać. Można pomyśleć, że to źle. Ale nie, myślę, że jednak nie. Nie możliwości dotania graczom odbiera sens zwiedzania świata. Coś nad czym deweloperzy napracowali się mocno. My nad tym po prostu przelecimy, nie zwracając na, na to uwagi. E, unikać się w większości niebezpieczeństw. No, komu to jest w ogóle potrzebne? Dlatego tutaj liczycie eksplorowanie, a nie, ale czy nie warto dla tak pięknych widoków. I numer 3, czyli to, na co wszyscy czekali, czyli PvP. System PvP Guild Wars 2 cał wygląda całkiem nieźle. Są oddzielne krainy, w których możemy drużynowo walczyć PvP, oraz zaraz od poziomu pi pierwszego. Nie musisz zdobywać maksymalnego poziomu, aby zrobić cokolwiek w PvP. W światach PvP każda postać dostaje maksymalny poziom, oraz wszystkie dostępne umiejętności. Świat, w którym się poruszacie, zmusza was, żebyście walczyli razem. W światowym PvP zadziało, e, zdziała bardzo mało. Jednostka. Dlatego, e, dlatego trzeba złączyć się w grupy i razem nacierać, e, niszcząc wszystko na, e, na swoje, swoje drogi Oczywiście głównie, głównie wrogich graczy, bo o to przecież w PvP chodzi. I numer dwa, coś nowego, czyli bronie i umiejętności. Poziom zdrowia na początku jest bardzo mały i można się spytać, jak ja mam to przetrwać? Ludzie nie rozumieją, że to nie jest World of Warcraft. Po lewej stronie pierwsze 3 yy, umiejętności są dermi, determinowane przez groń, broń główną, kolejne dwie przez broń w drugiej ręce. Dlatego możesz mieć dwa miecze lub mieć i sztylet, a każde połączenie da ci inne kombinacje umiejętności. Masz możliwość zmiany broni w trakcie, zadaje ci w sumie 10 umiejętności, które zależą od posiadanego uzbrojenia. Znaczy, zmieniając uzbrojenie, one także ulegają zmianie. Prawy pasek jest na umiejętności leczącą oraz umiejętności klasowe. To jest bardzo dobra nowina, ponieważ możemy być tylko za zasięgowym mocą, tylko blisko siężnym, używając mieczy. Ale możemy być także oboma jednocześnie. I numer jeden. bez tanków, bez healerów, bez DPS-ów. To jest najważniejszy powód, aby zainteresować się w Wars 2. Nie ma tanków, healerów, DPS-ów, tylko klasy. Koniec z czekaniem 45 minut na kogoś, kto gra tą specyficzną klasę, aby przejść dane miejsce w grze. To robi, że gracze są wystarczające dla samych siebie. Osoba, która ginie bardzo szybko, po prostu nie unika ataków, nie stara się jakoś polepszyć strategicznie swojej pozycji na polu walki. Oczywiście to nie tak, że każdy sobie, że... E, i tak dalej. Każda klasa ma umiejętności umożliwiające... E, dając możliwości aby wspomóc inną klasę Także wszystko zależy od tego e, nie jaką klasę gracie tylko jak rozegracie daną walkę i dlatego jestem cholernie za, za, zachwycony tą produkcją z tej strony był Aramilion, opowiadał o was, e, wam o Guild Wars 2 e, Zajrzyjcie jeszcze na, e, na tą stronę, ponieważ wzorowałem się na tym filmie w, w, w całości nakręconym po angielsku, ale teraz trzymajcie się przejść, pa! pa.